Proszę Państwa, tym pięknym, fabularnym wstępem chciałem Wam zaprezentować z uśmiechem na twarzy naszą kolaborację z marką Koral, czyli lody ekipy. Są dostępne w Polsce wszędzie praktycznie. E, Jeden z nich jest o smaku cytrynowym, oczywiście z polewą o smaku gumy balonowej ze strzelającym cukrem. Drugi ma tą samą polewę, ale za to ma smak truskawkowy i są one dostępne naprawdę wszędzie. Pracowaliśmy nad nimi, tak jak w tej fabularnej scence było powiedziane, naprawdę od kilku miesięcy. Razem z Koralem dosłownie pracowaliśmy nad tą recepturą, odrzucaliśmy inne propozycje i wybraliśmy naprawdę najlepszą. Te lody są przemocne, serio. Ja, ja akurat jestem wielkim fanem cytrynowego, bo lubię kwaśne. No i, no i są zajebiste. Są po prostu zajebiste. Tyle mam do powiedzenia na, na ich temat, no bo na, naprawdę, tak jak w fabularnej części, przejmiemy tym rynek totalnie lodowy. Serio, bo są najlepsze na świecie. Spróbujcie sami i myślę, że jak zjecie jednego, to eh, niestety będziecie musieli wykupić wszystkie ze sklepu. I właśnie tym akcentem, y, tą fabularną częścią i tym, co wam teraz mówię, chciałem wam powiedzieć, że ekipa zaczyna współpracę z Koralem, nasze partnerstwo, nasza kolaboracja.